Cena złota dosyć gwałtownie wzrosła w ostatnim tygodniu. Złoto oscylowało w okolicach tysiąca dwustu siedemdziesięciu do tysiąca dwustu osiemdziesięciu dolarów za jedną uncję. Natomiast obecnie ten surowiec notowany już jest bardzo blisko poziomu tysiąca dwustu trzydziestu dolarów za jedną uncję. Złoto pozostawało nisko pomimo dosyć wyraźnych obaw handlowych, pomimo spadków na Wall Street oraz na innych rynkach giełdowych, ze względu na dosyć mocnego amerykańskiego dolara. Natomiast rozwój, dalszy rozwój wojny handlowej, tym razem na rynku amerykańskim, powoduje, że amerykańscy inwestorzy kierują swoje środki nie tylko do amerykańskich obligacji, co obniżało rentowności, ale również do złota. Pozostałym czynnikiem, który powoduje, że złoto drożeje w tym momencie na rynku, jest oczywiście też zmiana nastawienia na amerykańskiej walucie. Okazuje się, że ze względu na dalsze restrykcje handlowe, tym razem dotyczące Meksyku, powodują, że inwestorzy nie wierzą w dalszy, dosyć zdrowy wzrost gospodarczy w Stanach Zjednoczonych, co powinno teoretycznie zagwarantować możliwą obniżkę stóp procentowych. Jeszcze niedawno mieliśmy proces podwyższania stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, natomiast obecnie rynek wycenia już możliwość cięcia stóp procentowych na koniec tego roku, co powoduje, że złoto jest traktowane jako zabezpieczenie przed taniejącym dolarem. Wobec, wobec tego prawdopodobnie zwyżki na złotym kruszcu utrzymają się w najbliższym czasie, natomiast taką twardą granicą dla złota powinny być okolice tysiąca trzystu pięćdziesięciu i tysiąca trzystu siedemdziesięciu dolarów za jedną uncję.